Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie dotyczącym Marvela. Studio musiało niestety przesunąć premiery swoich filmów o jeden slot do przodu, także Czarna Wdowa ma premierę 6 listopada 2020 roku, Eternals 12 lutego 2021 i Shang Chi i Legenda 10 Pierścieni zostało przesunięte na 7 maja 2021. O tym ostatnim filmie praktycznie nic do tej pory nie wiedzieliśmy, ale za chwilę się to wszystko zmieni. Przed Wami garść newsów, jak również potencjalna fabuła filmu Shang Chi i Legenda 10 Pierścieni. Zacznijmy od nowinek dotyczących obsady. Dowiedzieliśmy się, że Awkwafina będzie grała Fa Lo Su. W komiksach Fa Lo Su była siostrą Shang Chi, ale w tej zaktualizowanej wersji Awkwafina będzie grała córkę Mandaryna, jak również potencjalną miłość Shang Chi. Dodatkowo wiemy, że Tony Leung będzie grał Mandaryna. Fani Marvela z pewnością pamiętają wersję Mandaryna graną przez Bena Kingsleya w Iron Manie 3. Niestety nie każdy pamięta, że do Thor Mroczny Świat dodano krótkometrażowy film All Hail to King, w którym widzieliśmy ponownie Mandaryna. Tam dowiedzieliśmy się, że ten Mandaryn z Ironmana 3 to był aktor o nazwisku Trevor Slattery. Widać, że Marvel szybko nauczył się na błędach i naprawił to, co pokazali w Iron Manie 3. Fani po prostu nie lubili takiego Mandaryna. Dowiedzieliśmy się, że Trevor jest impostorem, a prawdziwy Mandaryn naprawdę istnieje. No i teraz ogólny zarys fabuły filmu Shang Chi i Legenda 10 Pierścieni. Jak na razie nie jest to nic potwierdzonego przez żadnego z aktorów, ani Kevina Feige, także weźcie to z przymrużeniem oka. Shang Chi ma specjalne moce w filmie. Przez te moce był wychowywany w specjalnym ośrodku dla dzieci, które zostały trenowane do walki. Oczywiście sierociniec jest prowadzony przez Mandaryna. Shang Chi ucieka z ośrodka i zaczyna żyć na ulicy z dala od ludzi Mandaryna. Mandaryn w końcu znajduje dorosłego Shang Chi i daje mu szansę odkupienia. Obiecuje mu moc i pieniądze i obiecuje przestać go ścigać, jeżeli ten weźmie udział w magicznym turnieju sztuk walki, do którego każde dziecko z sierocińca było trenowane. Ktokolwiek wygra turniej, dostanie legendarne 10 pierścieni, które dają jeszcze większą moc, czego oczywiście chce Mandaryn. Mandaryn jest zbyt stary, by walczyć samemu, dlatego zgłosił Shang Chi. W turnieju wezmą udział postaci ze wszystkich zakątków MCU, jak czarownicy, kosmici, wojownicy i wiele, wiele innych ciekawych postaci, o których nie chciano wspomnieć, aby nie popsuć nam zabawy. Kto to może być według Was? Oczywiście napiszcie w sekcji poniżej. Specjalna moc Shang Chi to zdolność multiplikacji podczas walki.
Jest to trochę inne podejście do postaci niż to znane z ostatnich komiksów. W komiksach może się dowolnie klonować, aby zrobić cokolwiek, na przykład kawę, a w filmie może to zrobić tylko podczas walki. Fandom Wire zapytał filmowców, czy w filmie zobaczymy przyziemne walki na pięści, czy bardziej spektakularne stworzone przez komputer. Powiedzieli oni, że będzie dużo tego i tego, także ja nie mogę się doczekać. Kolejna rzecz to nawiązanie do Ironmana 3. Filmowcy doskonale wiedzą, co i jak zrobić z problemem fałszywego mandaryna, ale nie chcieli zdradzić szczegółów. Prawdopodobnie czeka nas sentymentalna podróż w przeszłość do Ironmana 3. Warto też dodać, co twórcy powiedzieli na temat filmu. Chcemy stworzyć potencjalnie spektakularny film, który będzie miał taki sam wydźwięk jak Czarna Pantera. Tamten film połączył kulturę afrykańską z amerykańską. Prawie cała ekipa była pochodzenia afroamerykańskiego, wliczając reżysera i scenarzystę. Naszym celem w Shang Chi jest dokonanie tego samego, ale z kulturą azjatycką. Widać, Marvel chce zgarnąć kolejnego Oscara i zaskarbić sobie przychylność Chin, które są gigantycznym rynkiem filmowym na świecie. Czy po takim opisie bardziej czekacie na film, czy jest to wam wszystko jedno? Ale zanim odpowiecie, powiem wam tylko jedno. Wyobraźcie sobie Mortal Kombat z postaciami z Marvela. Ja nie mogę się doczekać. Trzymajcie się, na razie.